Witamy wszystkich! Rozpoczynamy przegląd taktyki dla mapy Bagno. Gra toczy się w nizinnej miejscowości okalającej bagno. Jest to mapa letnia o wymiarach tysiąc na tysiąc metrów. Drogi, które biegną po flankach, pozwalają wybrać miejsce uderzenia lub wykonać manewry odwracające uwagę. Bagno znajdujące się pośrodku jest zarazem przeszkodą i ważnym obiektem taktycznym. Mapa przeszła radykalne zmiany w aktualizacji zero dziewięć dziewięć, ale gracze do tej pory są zdezorientowani i nie wiedzą, który kierunek obrać. W tym odcinku opowiemy, jak zmiany wpłynęły na rozgrywkę i zaproponujemy optymalną taktykę dla każdej klasy pojazdów. Zaczynamy! Komentarz historyczny. Podczas drugiej wojny światowej często wykorzystywano kolej wąskotorową, aby dostarczyć zaopatrzenie dla wojsk walczących w różnych warunkach. Pozycje, do których nie można było doprowadzić kolejki, zaopatrywane były za pomocą faszyn, złożonych z pali. Takimi wąskimi, ale efektywnymi drogami dostarczany był sprzęt dla wojsk za pomocą wozów ciągnionych przez konie. Odbywało się to po ciemku i nieraz było słychać, jak pale trzeszczą, a zwierzęta padają pod ciężarem ładunku. Także w grze World of Tanks przejazd przez błoto w centrum jest ciężki i niebezpieczny. Na początek omówimy zmiany, które dotyczą obu baz. Obydwie bazy przeniesiono na przeciwległe strony, umieszczając je na niewielkich, równych i piaszczystych półwyspach, pozbawiając tym samym wielbicieli posiedzeń pod bazą schronienia w postaci wzniesień i wzgórz. A w miejscach, gdzie wcześniej znajdowały się bazy, zrobiono opcjonalne kierunki ataku. Przeanalizujmy szczegółowo każdy z nich. A więc góra mapy. Nie ma sensu mówić o drobnych zmianach, gdy cała ta część została gruntownie zmieniona. Jest to flanka dla czołgów średnich i lekkich, a także dla szybkich czołgów ciężkich. Strzelanie w szyku stopniowym obok wzgórza zwykle nie przynosi dobrych i szybkich rezultatów. Należy co najmniej zajmować domy, a dodatkowo zbliżać się do wzgórz przeciwnika. Ta taktyka jest odpowiednia zarówno dla górnej, jak i dolnej bazy. Jeśli zbliżycie się do wzgórza, będziecie w stanie, grając na wieżę, nie tylko podświetlać pojazdy przeciwnika dla sojuszników, ale też z powodzeniem je ostrzeliwać. W przypadku, gdy przeciwnik ma przewagę, zawsze zdążycie zjechać ze wzniesienia, a tym samym wystawicie przeciwnika, który podjechał za wami, sojusznikom z kwadratu G osiem dla dolnej mapy i C trzy dla górnej. Istnieje także możliwość wzięcia przeciwnika w kleszcze, ale musicie pamiętać, że przeciwnik z G osiem lub C trzy może skontrować ten manewr.
Dół mapy także przeszedł znaczące zmiany. Dodano zamek z niewielką na wpół zniszczoną wioską. Ten kierunek najlepiej będzie obierać czołgom ciężkim i niszczycielom czołgów lub plutonowi złożonemu z czołgów średnich i ciężkich. Większości czołgów nie należy wprowadzać w głąb zamku, jest tam mało miejsca, a zamek łatwo może zostać otoczony. Jeśli macie mocną wieżę, to tankujcie zza nasypów, które znajdują się przy podjeździe do zamku. Dla górnej bazy istnieje świetna taktyka, która pozwala zatrzymać przeciwnika jeszcze przy podjeździe do zamku. Czołgi ciężkie zbliżają się do domu na K dwa, podświetlają i strzelają do przeciwnika. Wówczas czołg ciężki, zająwszy zamek i tankując z boku, pomaga czołgowi średniemu. Ta mapa posiada zarówno mocne, jak i słabe strony. Dla dolnej bazy mocną stroną będą linie dziewięć i zero, przez które powinny atakować podstawowe grupy sojuszników. A wsparcie ogniem zaoferują czołgi z G osiem. I właśnie z G osiem najłatwiej obronić przerwane linie. Dla górnej bazy to linie dwa i trzy. W walce pomagać im będą czołgi z pozycji D cztery, z której także można znakomicie odeprzeć atak przeciwnika na linii dwa i trzy. Słabym kierunkiem górnej bazy są linie A B, na których jest bardzo dużo wzgórz i nierówności, gdzie przeciwnicy mogą tankować wieżą. A także wioska na B pięć, w której można się ukryć za domami. Słabym kierunkiem dolnej bazy są linie J K. Zająwszy zamek, który znajduje się na wzniesieniu, czołgi przeciwnika z łatwością ostrzelają pozostałe siły sojusznicze. Wzniesienia obok baz też uległy zmianie. Po pierwsze, pojawiły się podjazdy nie tylko do centralnych wzniesień, ale i na wzniesienia obronne, pod które już na samym początku walki mogą podjechać czołgi lekkie lub pluton czołgów średnich, a tym samym nieustannie podświetlać znajdujące się tam pojazdy przeciwnika. Po drugie, centralne wzniesienia straciły na znaczeniu. Nie ma sensu tam stać, gdyż wszystkie walki toczą się gdzie indziej i przez centralne błoto rzadko przejeżdżają pojazdy przeciwnika. Należy zajmować wzniesienie w przypadku załamania jednej z flank w celu ostrzału podjeżdżającego do bazy przeciwnika. Zmieniło się tylko położenie wzgórz na zajmującym całą centralną część mapy błocie. Ciągle jest ono trudne do przejścia i rzadko jest wykorzystywane. Jednak najszybsza droga od bazy do bazy biegnie właśnie przez nie. Należy o tym pamiętać, gdy zajdzie konieczność obrony bazy.
Wskażemy podstawowe taktyki gry czołgami lekkimi. Czołgi lekkie mogą przejść przez centrum na początku walki. W tym wypadku bardzo łatwo jest zauważyć część drużyny przeciwnika. Można także przejść po flance. Pasywne spotowanie z błota na środku mapy także może okazać się efektywną taktyką. Przeanalizujmy szczegółowo taktykę walki czołgami lekkimi z obydwu baz. Za ogólną taktykę można uznać zajęcie krzaków na wzniesieniach, dzięki którym zostaną podświetleni przeciwnicy próbujący zająć centrum lub zbliżający się do sojuszniczych wzgórz. Dla graczy górnej bazy są to krzaki na D sześć, D cztery. Czołgi lekkie dolnej bazy mogą zająć krzaki na G sześć. Jest wiele wariantów w przypadku aktywnego podświetlenia. Gracze dolnej bazy mogą zbliżyć się do wzgórza na E cztery lub aktywnie oświetlać ruchy przeciwnika w górnej części mapy poprzez kwadraty C siedem, C osiem. A także mogą podjechać do zamku do G cztery i podświetlić czołgi ciężkie, próbujące zająć zamek. Gracze górnej bazy mogą używać analogicznej taktyki. Przyszedł czas na rozmowę o artylerii. Jako że przerobiona mapa Bagno jest mapą otwartą, to działo samobieżne czuje się w pełni komfortowo, zwłaszcza gdy drużyna przeciwnika przystępuje do obrony, gdyż wzniesienia, które zajmuje przeciwnik, są pod doskonałym ostrzałem. Wskażemy także najlepsze miejsca dla niej. Należy zaznaczyć, że pozycje obok zamku mogą być niebezpieczne, ale za to bardzo efektywne. Dlatego jeśli nie jesteście pewni sojuszników, lepiej pojechać na inną flankę. I to były wszystkie najważniejsze zmiany na mapie Bagno w łacie dziewięć dwanaście. Mapa stała się otwartą, bez korytarzy, o wielu możliwych taktykach, z wieloma wzgórzami i nierównościami, za którymi zawsze można się ukryć i zademonstrować piękno manewru. Podobało się? Zostawcie łapkę w górę i wyraźcie w komentarzach swoje zdanie na temat taktyki gry na tej mapie. Niech moc będzie z wami. Arrivederci!